Zgadnijcie, co wtedy chcemy zrobić. Znowu je wyciszyć, bo to nie jest fajny stan, prawda?
Znowu je wyciszyć.
Więc ja bym powiedział, że tu taki mechanizm możemy zobaczyć i zastosować, prawda? I nie dajmy się też zwariować w taki sposób, że jak jestem smutny, to jestem smutny. Kropka. Nie muszę nic robić. Czasami nic nie robienie jest lepsze niż próba na przykład w jakiś sposób załatania tego smutku, bo smutek jest smutkiem. Jak jestem radosny, no to jestem radosny. Czy to jest dobrze, czy źle? Nie wiem, jak jestem radosny na przykład i siedzę przez 2 godziny na egzaminie maturalnym i mam banana na buzi i trzęsę się, <laughs> jakbym był jakiś szalony, no to to może nie być optymalne. No i zobaczcie, jak radość nagle okazuje się, że może być negatywną emocją, prawda? Ale jeżeli odczuwam w tym momencie smutek, jeżeli mi to nie przeszkadza w pisaniu egzaminu, to niech sobie ten smutek będzie, prawda? Albo ta złość. Może tą złość przeniosę na napisanie świetnej rozprawki, prawda? W tym momencie.
My w ogóle chyba wykorzystujemy jako ludzie trochę złe techniki względem emocji, bo jak ktoś jest smutny, to mówimy nie bądź smutny. Jak ktoś się złości, mówimy nie złość się.
Tak.
No właśnie tak jest.
Albo jak ktoś się cieszy, to też takie dziwne trochę, nie? Że za bardzo się cieszy, więc faktycznie gdzieś tak reagujemy trochę nie w tą stronę, w którą powinniśmy, bo może powinniśmy się bardziej skupiać na tym, dlaczego ktoś jest zły, albo dlaczego ktoś jest smutny, żeby gdzieś tam bardziej to trochę temu się przyjrzeć i to zrozumieć.
Mhm. Ale wiecie, co jest ważne? Przepraszam, bo wszedłem ci słowo.
Mhm. No ja już skończyłam.
Wiecie, co jest ważne? Że